Witam serdecznie w kolejnym odcineczku, w kolejnym vlogu. Dzisiaj będziemy się bawić ze słomą. E, oczywiście z tamtego roku jeszcze słomą, bo możliwe, że w tym tygodniu będą już chłopaki kosić. To, to weźmiemy już, przygotujemy sobie grunt. E, I zaraz wam pokażę, o co chodzi. Pokażę wam co i jak tu robię. Oczywiście zegarek, tutaj klimatyzacja działa. Nie widać nawet. Ale to jest na pierwszym biegu. To jest na pierwszym biegu. A co dopiero będzie na drugim? Pa, to jest pierwszy, jedyneczka, dwójeczka. I... Dobra, ale na dwójeczce za, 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 za zimno. Yy, dobra, jedziemy do... A będziemy stawiać już wam stawiać. Tu w to miejsce. Tutaj jest siano z tamtego roku jeszcze. Eee, stało mi tam parę sztuk. Tutaj te dwa jeszcze przykryję sobie, bo będą przeszkadzać. Tu sobie zostawię właśnie. To jest, nie wiem, chyba jest, stało mi z tamtego roku czterdzieści bel słomy. To przywieziemy tutaj pod stajnię. Tutaj już sobie robię gruz, sobie zbieram pod wylewkę. Tutaj właśnie tutaj będę wylewał cztery metry, trzy metry i pół, tak tam około czterech metrów. Bo będę dostawiał jeszcze dwa boksy. Dwa boksy. No po jednej, po jednej, po drugiej stronie, czyli tak jeden, jeden boks, jeden segment. No i to chcę jeszcze dostawić. No, to jedziemy. Jedziemy pod te czwóreczka, zajączek. Nie ma tego, tego co u Zelmy pół, ale tutaj turba nie ma i dlatego nie pół, nie ma pół. Ale mi tam, mi, no fajnie by było, by było turbo, ale no, no nie można mieć wszystkiego. No, ale takie jakieś dziadowskie tam te yy, bale, które są, no które są już zmoczone do niczego, bo tak jak powiedziałem, ja to źle układałem, z drugiej strony nie miałem jak tego ułożyć, żeby było dobrze. I mówię, te co są zdziadziałe baloty, zostawiam tutaj i idą później na rozrzutnik, przetnę, przetnę siatkę na rozrzutnik i no i co, i do tego na pryzmę albo i gitara będzie. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda tutaj. Tak to wygląda po roku użytkowania. Przechowywania, przepraszam. Nie użytkowania.
No. Nie ma tragedii, ale no według mnie można byłoby to lepiej, lepiej zachować, nie? Niż tak teraz w takim stanie wygląda jak jest. No ale życie. Zostało pięćdziesiąt sztuk. Myślę, że dziesięć pójdzie do, do wyrzucenia, a czterdzieści zostanie w miarę dobry stan. Dobra, jedziemy. Tak to sobie wożę. Jest trochę tam czarnego w koło widać nawet tam na dole i na górze trochę, no ale mi się wydaje, że pod fizem to chyba normalne to jest. Bo no gdzieś ta woda musi iść się, to wiadomo. Mam nadzieję, że w tym roku jak poustawiam to lepiej, to będzie dużo, dużo, dużo lepiej to wyglądało i dużo lepiej to będzie przechowane. No, zostało mi jeszcze, nie wiem, trzydzieści parę sztuk do przewiezienia. Powoli dwójeczka na zająco, żeby nie rozwalić, bo to wiadomo, że to może się rozwalić. No i żeby nie sprzątać, no to trzeba jechać powoli. Myślę, że te trzydzieści sztuk jeszcze w godzinę przywiozę sobie, to jest mimo wszystko parę, parę, parę metrów jest. Nawet bym powiedział, że dwieście metrów w jedną stronę. No i żeby to na spokojnie przewieźć, przygotować miejsce pod nowe. Stare myślę, że do końca roku powinno wystarczyć. Może, może nie. No tygodniowo idzie jeden, nawet na cztery dni, na pięć dni idzie jeden balon. Eee, teraz e, robiliśmy na zero stajnie, to poszło sześć bali na, na strzelenie ośmiu boksów. Ja tam mniej więcej staram się to dawać prawie bal na, na boks. No, no to mi się wydaje, że nie jest, nie jest źle. Teraz tylko, tak jak powiedziałem, poukładać ładniej. Jedno zostawiamy już lata. No i jeszcze jeden pójdzie na górę i, i prawie będzie wychodziło na to, że te trzy te, a tutaj będzie wygląda już tak. Ale muszę, jak to mówią, zaprzestać na chwilę, ze względu na to, że o, patrzcie co tam idzie, chmury, i muszę to przykryć tak naprawdę, bo najbardziej mi to szkoda mi siana, tam słoma to i tak już, jak to na, już jest na stracenie, a chociaż o, patrzcie jak ładnie zetorek wyglądał, bo nie widzieliście. Pomalowałem sobie y, te y, oponki, kupiłem z AliExpress sobie korektory, farby do opon specjalistyczne. Proszę bardzo.
Tak to wygląda. Teraz jest brudne, już trochę się zakurzyło. Ale ładnie wygląda. Powiem wam, że podoba mi się. No, a tutaj słoma, no co, no jest tutaj, o widać, o, tu lekko z brzegu jest, tu lekko jest, tu jest, tu jest. No jest tam, powiem tak, ogólnie jest trochę do, do wyrzucenia, ale no nic nie zrobię, no. Muszę to zakryć teraz i... I no. I na dziś może koniec.
No i na dziś może można powiedzieć, że dziś jest koniec. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!